Witajcie na moim kanale. Dzień jak co dzień. Dzisiaj jeszcze plan taki, że trzeba umyć ciągnik i go wstawić do warsztatu tutaj. Zabieram się do roboty. Najpierw strój na ryby. E, taki strój, jak pierwszy raz tutaj przyjechałem do pracy, to było w dwa tysiące siedemnastym i szef mówi: umyj maszynę, nie? Ja mówię, dobra, no nie ma problemu, nie? Myjka jak myjka, nie? Jak zacząłem myć, mówię, o kurde, <laughs> mówię, muszę jednak iść po ten strój, bo cały mokry będę. <laughs> Nie, nie bez przy-, przypadku się zakłada go. Także, e, ruszam do mycia.
One, here comes the two to the three. One, here comes the two to the three. One, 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 three. One, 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 three.
Dobra, ciągnik umyty. Teraz się musi wysuszyć. To mi tu podeszło. Kurna. O! Ciup. No nie wytrzyma.
Turbia byłby już nasmarowany. A jeszcze ten przedni most. Przedni most, a tam muszę się położyć.
Steht Nord vier Kilometer nach einem Unfall, planen Sie knapp fünfzig Minuten. Rüber zur A zwanzig Lübeck Richtung Rostock zwischen dem Kreuz Lübeck und dem Parkplatz Kargfeld fünf Kilometer, fünfundzwanzig Minuten plus. Und weiterhin auch unbedingt an das richtige Licht, nicht nur die Autos und L K W, sondern auch die Fahrradfahrer. Bei uns im Schleswig-Holstein ist das sehr, sehr neblig. Die meisten Blitzer nur bei R S H. Die stehen bei Lübeck, Ratzeburger Allee beidseitig Reinigung hat uns dort gemeldet. Fußum Gasbach Flensburg, Marienallee beidseitig vor der Schule drei Moment Ansgar und Nathalie hat noch einen gesehen.
No i
Hi Nathalie.
nasmarowane. Wszystko oprócz krzyżaków w przednim moście.
Danke dir fürs Melden, Nathalie. Falls Sie uns auch noch nicht gesehen haben, machen Sie es wie Nathalie und klingeln Sie gerne durch. Kostenlos natürlich. sieben sieben vier sieben sieben vier. Gute Fahrt, kommen Sie gut an. Der R S H-Verkehr, präsentiert von Edeka. Stoppen Sie mal bei Edeka. Für Ferrero Orangen, die hundertsiebenundfünfzig Gramm Packung für nur ein Euro neunundneunzig.
Dobra, trzeba odłożyć. Już się nie będzie używało na razie. Kurde, przez te węże się poprzewraca. Ciekawe, kto je tutaj położył.
Skończone. Papiery pozbierać jeszcze. Skończone y, szyby dopiero, nie? Jeszcze muszę do filtra powietrza zajrzeć i zobaczyć, ile jest w zbiorniku wyrównawczym płynu chłodzącego. Dobra, czas wyczyścić filtr powietrza. No, jak zwykle drabina. O, nie jest taki zły. Gorzej widziałem zabrudzenie, zabrudzenia. Potem jeszcze sobie go obejrzę z bliska silnik, czy jakiejś śrubki nie brakuje. Dobra. Z czyszczeniem to na dwór pójdę, bo tutaj to nie po to czyściłem ciągnik, żeby teraz go zabrudzić.
No to tak jak przypuszczałem, filtr nie jest taki zły. Były takie, że były całe czarne. Tu był piach, tak grubo piach, jakaś, jakaś słoma powciągana przez, przez otwór od zasysania powietrza. A ten jeszcze niebieski jest, nie jest taki zły. Nówka sztuka. No kurna, wszystko musi lecieć. Leżeć. Dobra, zaraz obejrzymy sobie silnik. Czy czegoś nie brakuje, czy to nie jest luźne. Tutaj to nie. Jeszcze będę musiał zajrzeć do zbiorniczka wyrównawczego. Czy płyn tam jest. A przy okazji zobaczę pasek klinowy od pompy wspomagania. Oj, słabo widać. Jest w miarę. Wielorowkowy też jest napięty. Także, także tutaj w porządku jest. Czasami odkręcają się tutaj te śrubki od kolektora wydechowego. Nie wiem dlaczego, ale często, może nie tak często, ale raz na rok któraś się potrafi odkręcić, nie? Z tej strony, a z tej strony spawałem tam przy łączeniu na kołnierzu, dosłownie jakby nożem odciął, a blacha jest taka cieniutka, perfidnie cieniutka, nie? Kurczę, migomatem ledwo to pospawałem. Myślałem, że nie dam rady, no ale jakoś punktowo, punktowo, cykfuch, cykfuch. <laughs> Szef, najle- szef najlepiej mówi, pospawaj tylko na razie, bo akurat ciągnik był potrzebny w pole, nie? Ciągnik był potrzebny w pole. I mówi, szybko weź, pospawaj to, nie, bo mu, ja muszę do, już na pole jechać, bo roboty tyle, bo to, bo tamto. Ja mówię, dobra, jak zobaczę, jak się uda, no to pospawam, nie? Jak się nie uda, no to będziesz musiał kupić nowe. Tak, ja kupię nowe, tylko teraz mi, dzisiaj mi to potrzeba, nie? Bo muszę w pole jechać. No, to tak pospawałem, że już chyba, nie wiem, trzeci czy czwarty miesiąc w tym ciągniku jest i no i jest, nie? No i co, maszyna gotowa, machę zamykam. Yy, olej, a jeszcze olej w silniku sprawdzę.
Hydrauliczny z tyłu i w skrzyni biegów. Zobaczę, jaki poziom jest. No i, no i będzie git. Miarka. O, jest. Jest ponad stan. Nie wiem, kto tu tyle nalewał, ale jest. Nie wiem, kto tutaj tyle nalewał. <laughs> No w sumie to ja tylko obsługuję te ciągniki. Ale ktoś musiał jeszcze dolać po mnie, bo ja przeważnie na stan dolewam. Przydałoby się jeszcze w zwolnicach zobaczyć olej. No ale to tutaj nie ma żadnych wycieków, także zostawię to na inny czas. Dobra, olej silnikowy. Tutaj ją przybliżyć. No jest pomiędzy kreskami, także mieści się w normie. O, to już skrzyni już nie będę sprawdzał. <laughs> Jak tu jest stan i tam jest stan, to w skrzyni tym bardziej będzie stan, bo